Dziewczyny są czasami fajne, a czasami głupie. Prezentuję wam strasznie niemiłą koleżankę.
Uderzyć? Ale po co?
Strasznie dużo gadasz.
Okropna, najgorsza, bardzo zła.
Że nie jestem już twoją dziewczyną. Po prostu nie i tyle.
Obawiam się, że gorzej się nie da bez zabijania ludzi.
Może też zaczniecie się bzykać, co?
Zamknij się! Sama się zamknij! Wypieprzaj stąd, ale już jeden z drugim!
Dzień dobry, tutaj ja, Naruciak, a, a to jest właśnie Ciumkaj Loczki.
Hop, hop, hop.
Dzisiaj komentujemy parodokument o młodzieży. Małolaty.
Pieprz się!
Zapraszam.
Szesnastoletnia Ada Kalita jest uczennicą warszawskiego liceum. Po ukończeniu szkoły chciałaby zostać modelką, jak jej starsza o trzy lata kuzynka Laura.
Fajnie by było, gdybyście pokazali, która jest która. Gdybym chciał się domyśleć, to bym sobie pooglądał teorię do gry o Tron.
Ofiarą jej ataków złości coraz częściej bywa jej chłopak Łukasz.
Co to jest?
Ada,
hej, co robisz? Wyglądam, jakbym ważyła tonę specjalnie. To zrobiłeś, kretyn.
Ada!
Mm, czy wiadomo, o co się biją?
Przestańcie! Co wy robicie? Z której wy jesteście szkoły, co? Co to za klasa? Ile wy macie lat?
Siedem. Dlatego są na placu zabaw.
Ja na szczęście jestem po maturze.
Ada, Łukasz?
Ja już jestem po maturze! Dlaczego to w ogóle mówisz? W sensie, kogo to obchodzi? Jestem po placementach w LoLu!
Ja was nie poznałem w pierwszej chwili. Kto wymyślił takie głupie zabawy na placu zabaw, co? Przecież to nie jest miejsce dla was.
Ale ona jest zła. Zaraz zrobi się duża i zielona.
Ja udzielałem Adzie tylko lekcji samoobrony. To... Jak wracała ostatnio ze szkoły, ktoś ją napadł. To nic takiego.
Nic takiego. Ada, wszystko w porządku?
Tak, y, my tylko ćwiczymy, naprawdę.
Ćwiczycie. Macie wszystko dobrze w głowie, co?
Raczej nie, ale to zaraz pan zobaczy.
No jesteś wreszcie.
Jest coś do picia?
Bo to należy nam się jakieś słowo wyjaśnienia. Gdzie ty byłaś?
Z Łukaszem i Laurą, a co?
Polsat. Kurde, pierwszy raz. Dobrze dobrana rola, naprawdę. No moje gratulacje, to dziewczyna wygląda na fest wkurwioną.
Córciu, co ci jest? Dlaczego jesteś taka blada? O rany, twoje oczy, jakie strasznie podkrążone oczy masz. Ja nie wiem, co z tobą.
Czy piłaś coś, czy brałaś?
Zostaw mnie.
Jak ty się do mnie odzywasz?
Ada.
się.
Zostaw mnie.
Opętana.
Starzy tak mnie wkurzają, że mam ochotę im coś zrobić. Zwłaszcza ojciec.
Co jest? Kto tak mówi?
W ogóle go nic nie interesuje, jak już zwróci na mnie uwagę, to tylko po to, żeby sobie powrzeszczeć.
To był bardzo zły smark.
Pięć minut później.
Co mi da w życiu matematyka? Ja chcę być modelką, do tego nie przyda mi się rachunek prawdopodobieństwa.
No, tu się mylisz. Wyobraź sobie, że modelki też muszą umieć liczyć. No, szczególnie te biliony, które wpływają do nich na, na konto, co?
Cudowna analogia. Aktorzy też powinni liczyć te wszystkie miliony na swoim koncie. Pewnie ci dwoje są na liście Forbesa najbogatszych ludzi.
Ada, znasz Rafała z drugiej D?
A z widzenia, cześć, Ada.
Obiecał, że będzie cię uczył matematyki po lekcjach.
No oczywiście, jeśli będziesz chciała.
Kurczę, pewnie, że chcę.
No cóż za zmiana. Nagle dajesz się wyciągnąć za nogi?
Bo nie powiedział mi pan, kto mnie będzie ciągnął. W takich warunkach to ja się bardzo chętnie pouczę.
Nie, no nie.
Rafał Ulman moim korepetytorem? Wszystkie koleżanki padną z zazdrości. To najprzystojniejszy facet w szkole, a w dodatku aktualnie nie ma dziewczyny. A to, że jestem z Łukaszem, jakoś w ogóle mnie to nie obchodzi.
Śmieszne w chuj.
Dwa dni później Rafał przyszedł do Ady na pierwsze korepetycje z matematyki. Dziewczyna wydaje się jednak zupełnie niezainteresowana nauką.
Ty mnie w ogóle słuchasz?
Ależ słucham, panie profesorze. Weź wyluzuj trochę. Co ty jesteś taki sztywny? Gorzej niż Braniewski.
Może dlatego, że gość poświęca swój wolny czas, aby ciebie czegokolwiek nauczyć, bo poprosił go wychowawca, a ty masz kompletnie to w dupie przez swoje hormony.
O, wiem. Pokażę ci moje zdjęcia do portfolio.
Skup się, potem przyjemności, dobrze?
Miło powiedziane. Miły chłopak.
Co pan teraz powie, panie profesorze?
E, chyba ostatnio widziałem cię z jakimś facetem. Masz chłopaka, prawda?
Mówisz o Łukaszu? Może i mam, ale facet tak się stara, że to aż nudne. Straszny z niego pantoflarz, a ja potrzebuję silnego faceta.
<laughs> Silnego, tak?
Przynieś ktoś ogień.
Chcesz mnie teraz uderzyć? Chcesz mnie teraz uderzyć?
Co? Oni naprawdę nie potrafią zrobić normalnej sceny, gdzie dziewczyna zdradza swojego chłopaka. No, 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 trzeba dodać element Tekkena.
Uderzyć? Ale po co?
Strasznie dużo gadasz.
Nie. Spytał się, po cholerę macie napierdalać. Nie zrozum mnie źle. Gdybym był kobietą, to z przyjemnością wyszedłbym z tobą na F M M A. Ale naprawdę nikt nie lubi pójść w wieku siedemnastu lat do poprawczaka za bicie kobiet.
Potrzebuję takiego faceta jak Rafał. Silny, zdecydowany, po prostu męski. Z kimś takim mogłabym robić rzeczy, o których temu kretynowi Łukaszowi nawet się nie śniło.
No, na przykład możecie razem się zabić. Jezu, biedny Łukaszyk.
Ada nie powiedziała nikomu, co wydarzyło się między nią a Rafałem. Następnego dnia po szkole zaprosiła Łukasza i przyjaciela z klasy na wspólne oglądanie filmu.
Hej, Ada, co ty się tak wiercisz, kurczę?
O Jezu, trzeba było nie przychodzić, jak ci nie pasuje. Weź się posuń po prostu. Ada!
No, mógł nie przychodzić, bo, bo masz owsiki w dupie.
Łukasz, ciebie też dupa. Pozwalasz jej na to?
Hej, Michał, no, no co, no, no mam jej oddać? Przecież to moja dziewczyna.
Dziewczyna? Sorry, ale już nie. Na mi koniec.
Ale sak.
Co ty mówisz?
Że nie jestem już twoją dziewczyną, po prostu nie i tyle.
Ej, Ada, ale to co, co to znaczy, że, że co, że zrywasz ze mną?
Uff, całe szczęście. Zmarnowałbyś swoje dobro, Łukaszku, przy niej.
Jesteś tak żałosny, że jakbym cię tutaj teraz skopała przy wszystkich, to jeszcze byś wziął winę na siebie, jak przy matematyku.
Ej, ale próbowałem ci wtedy ratować tyłek, no mogłabyś mi na przykład podziękować za to?
Podziękować? Za co? Za to, że dajesz się bić jak ciota?
No przyniosłeś pochodnie z ogniem, jak cię prosiłem? Jedna osoba niech pójdzie pod drewno, druga pod benzynę. Robimy sztos.
Ja lecę w takim razie.
Hej, oboje przestańcie.
Pa!
Ada, co masz do Łukasza? Może byś mi powiedziała?
O, Łuki znalazł sobie adwokata. Może też zaczniecie się bzykać, co?
Zamknij się!
Sama się zamknij, wypieprzać stąd, ale już, jeden z drugim!
O ja. Ha, biała czarownica. To się dzieje, dzieciaki, jak za bardzo, za mocno wejdzie Narnia.
Jestem taka wściekła, że mam ochotę ich wszystkich pozabijać.
Ech, to nie wątpię.
Jak oni śmieli robić mi uwagi w moim własnym domu?
Ha, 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 ha. Jak te peony śmiali się sprzeciwić woli białej czarownicy. No mówię, za mocno, za mocno.
Jak oni śmieli...
Kilka dni później Rafał zdecydował się zaprosić Adę na randkę. Po wspólnie spędzonym wieczorze chłopak odprowadza dziewczynę do domu.
Chciałam ci podziękować za ten wieczór. Był wspaniały.
Mówisz tak, bo hamburgery z food trucka były pyszne, czy dlatego, że ograłaś mnie w kręgle?
Dwa razy.
Oj, dałem ci fory.
Nie mam ochoty oglądać romantycznych scen z tych dwóch.
Nie myślałem, że możesz być taka.
Czy jaka?
Taki to znaczy jaki?
No, że jesteś taka uśmiechnięta, fajna, urocza. Wiesz, co o tobie gadają. Myślałem, że jak się odwrócę, to mi przywalisz.
Bo to prawda, dalej uważaj.
Ty wydajesz się być kimś, kto wie, czego chce.
No, mam pewną wprawę w bałamucenie dziewczyn.
Mnie się nie da tak łatwo zbałamucić.
Oho!
Ten to wie, co powiedzieć, aby odepchnąć od siebie dziewczynę.
Będzie foch?
Myśl sobie, co chcesz.
No nie powiem, ta laska jest naprawdę gorąca. Jeszcze nigdy nie byłem z kimś tak nieprzewidywalnym. I trochę to mnie podnieca.
Nie popłacz się.
Ada od wczorajszego wieczoru jest wciąż w świetnym humorze. Dziewczyna po raz pierwszy od dłuższego czasu przyszła punktualnie do szkoły.
Cześć, Ada, dziewczyna Rafała, prawda?
Mm, tak, znamy się?
Jestem klasę wyżej. No i jeszcze tydzień temu byłam dziewczyną Rafała.
Mm, i co?
Wiesz co, chcę cię ostrzec. Lepiej uważaj na niego. On rzuci ciebie tylko jak tobą się znudzi. Będziesz tylko przez niego płakać.
Zazdrosna.
Jesus! Ktoś miło ciebie informuje. Zamiast mieć to w dupie i się z ciebie śmiać za plecami, a ty jesteś zazdrosna i gadasz takie teksty, że ludzie są głupi. To znaczy ludzie są super. Lubię, lubię ludzi.
On wymienia każdą dziewczynę na nową.
Bawi się nimi.
Mm, widocznie jeszcze nie trafił na dziewczynę idealną, znaczy <clears throat> teraz już trafił.
<clears throat> No jasne.
Zasługuję na to, żeby Rafał potraktował ją jak szmatę. Cóż, chciałam dobrze.
O, dobrze powiedziane.
Ta idiotka myślała, że namówi mnie, żebym rzuciła Rafała. Pewnie myśli, że może by do niej wrócił. Co za głupia, zazdrosna krowa.
Czemu nazwałeś ją krową, jak to ewidentnie był człowiek? W sensie, ja, ja dobrze widzę.
Po powrocie ze szkoły.
To ten twój Rafał tak cię odmienił?
Odmienił? Nie zauważyłam. Zresztą e, myślę, że powinniśmy mu jakoś podziękować.
No dobrze, to mama upiecze jakieś ciasto. Sernik lubi?
Mama upiecze? W sensie, może sam upiecz, w sensie, da, dlaczego się rządzisz?
Chcieliście mnie zabrać w ten weekend do Kazimierza. No to może moglibyśmy zabrać też Rafała.
No nie wiem, Aduś, bo wiesz, myśleliśmy, żeby zabrać Laurę. Wujek z ciotką znów są w delegacji. A on to przecież w sumie Rafał to obcy chłopak, no. Jego rodzice w ogóle by się zgodzili?
Mamuś, jacy rodzice? Przecież on jest prawie dorosły, na pewno nie będą mieli nic przeciwko, tylko się zgódźcie. Um, mogę z nim spać w jednym pokoju, żeby nie było problemu.
To niech ojciec mu od razu wystawi ofertę trade. Trzy kozy za pokój z córką.
Tatu, no proszę cię. Jak się zgodzisz, to obiecuję, że już nigdy nie spóźnię się ze szkoły. Obiecuję.
No dobrze, wstępnie tak, ale pod warunkiem, że porozmawiam z jego rodzicami.
Dziękuję. Mm.
To wiemy, po kim córka jest taka.
Wiedziałam, że rodzice w końcu się zgodzą. Zawsze się zgadzają.
To już masz odpowiedź, dlaczego jesteś takim człowiekiem, a nie innym.
Następnego dnia Ada nie może doczekać się, aż przekaże Rafałowi wiadomość o wspólnym wyjeździe do Kazimierza.
Okej, już możesz.
Co jest?
Co to za niespodzianka?
Jestem prezentem.
Wolałbym skarpetki.
Mogę rozpakować?
No.
Co ty tam tak szukasz?
Ej, a co ty masz, zastrzyki sobie robiłaś? Pies cię ugryzł?
Nie, to nic takiego.
Zajrzał akurat tam, gdzie ta waliła sobie zastrzyki. No oczywiście, że tak. Pewnie będzie to jakiś stereotyp z modelkami. Hmm.
Na resztę musisz poczekać do weekendu.
Co będzie w weekend?
Niespodzianka. Jedziemy do Kazimierza.
Tak, kto jedzie?
E, no, ja, ty i moi rodzice, ale nimi się nie przejmuj.
Ja nie będę nigdzie jechał swoimi starymi, bez przesady.
No właśnie, co pajacujesz?
Dlaczego? Oni są naprawdę spoko, a poza tym strasznie się ucieszą, że mogą poznać mojego chłopaka.
Chłopaka? Czekaj, czekaj, wiesz, było miło, ale to nic poważnego.
Jak to nic poważnego.
Uuu, miło było poznać, Rafałku. Ona sobie strzykuje serum Kapitana Ameryki, więc masz przesrane.
Pożałujesz tego, co powiedziałem.
Ej! Powaliło ci? Co ci jest, dziewczyno?
Puść mnie, nic mi nie jest, bo zacznę krzyczeć.
Ty jesteś chora, ty powinnaś się leczyć, ty masz napady agresji.
Wyjdź stąd! Wynocha! Wyjdź stąd! Już! Już! Natychmiast! Co? Wynoś! Wynoś się! Problemy z agresją?
Tak.
Czemu się tak dziwi, skoro potraktował mnie jak ostatnią szmatę? Jeszcze pożałuję, że się w ogóle urodził.
Zabijesz go w sensie, tak?
Znajomi ostrzegali mnie przed Adą. Myślałem, że przesadzają, a jednak dziewczynom czasem odwala, a w jej przypadku to już naprawdę poważna sprawa.
Dziękuję, panie psychologu.
Ada, rozbita emocjonalnie po wieczornej kłótni z Rafałem, nie ma ochoty na rozmowę.
Miałem nosa prosząc Rafała o to, żeby ci pomógł, co? Dobry z niego nauczyciel.
Nienawidzę tego śmiecia.
Ale co się stało? O co chodzi?
Najpierw całuje się ze mną przy wszystkich, a potem mi mówi, że to nic poważnego.
Ada, wiesz, ja nie wnikam w romanse moich uczniów. A coś na Rafała mogłabyś uważać. Wiem, wy tam wszystkie się w nim podkochujecie, no ale...
Ale ja nie jestem wszystkie!
Jestem wyjątkowa! Jako jedyna tu żyję. Wszyscy inni to się dopiero co zrespili i oni nie żyją i nie istnieją, oni nie myślą. Ja, ja jestem tu najważniejsza. Ja jestem biała czarownica.
On mnie wykorzystał, rozumie pan? Nie zostawię tego tak. Nie jestem jakąś pierwszą lepszą.
Ada!
Ada, naucz się otwierać drzwi.
Dwa dni później.
Nie mam czasu, dasz sobie spokojnie radę sama.
A nie daj się prosić, nie daj się prosić, rodziców nie ma w domu, możemy zrobić coś przyjemnego.
Ada, daj spokój, serio.
Rafał, kochanie, proszę cię.
Daj spokój.
Rafi, co się dzieje?
Dzisiaj Rafi ma zastępstwo w szkole.
Nie mam czasu, idziemy na lekcję, cześć.
Pieprz się! Gnoju!
Zła!
Ochotę podrapać mu twarz albo kopnąć go w jaja, tak żeby się popłakał.
Czy można wybierać? W sensie, chyba kopniak w jaja jest lepszy niż podrapana, ale w sumie nie wiem, mam, mam dylemat, mam dylemat.
Jak on mógł znaleźć sobie dziewczynę od razu po tym, jak mnie rzucił?
Oj, bo nikt tak nie zrobił w tym odcinku, co nie? Co nie?
Jakiś czas później Ada spotkała się ze swoją kuzynką i obmyśliła genialny plan zemsty na Rafałku. Kuzyneczka miała uwieść go, rozkochać w sobie, a potem powiedzieć mu grzecznie: wypierdalaj.
Przepraszam, możesz mi pomóc? Samochód nie chce mi odpalić, nie wiem, nie wiem co tutaj się dzieje. Och, nie wiem, znasz się na tym?
Jasne, trochę z ojcem majsterkujemy, więc coś nie coś wiem.
O, super.
Ale to nienaturalne, o, o Boże.
A, w ogóle, studiujesz? Uczysz się?
Yy, tak, do liceum chodzę. Klasa matfis.
O.
A ty?
O, też chodziłam tutaj do liceum.
A tak, kojarzę cię.
A, ale to beznadziejne.
W zeszłym roku zdałam maturę.
Kolejny raz chwali się, że zdałaś maturę. Wiesz, że bardzo, bardzo dużo ludzi zdało maturę i wiesz również, że bardzo, ale bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi ma to kompletnie w dupie.
W ogóle, e, jestem Laura. Laura Torres.
Ty jesteś Hiszpanką?
O, wiesz, mam ojca Hiszpana. Jest dyplomatą, matka też. No i często nie ma ich w domu, więc... Więc nudzę się.
Może masz ochotę na kawę wyskoczyć?
O, wiesz co? Może i mam. Tylko jaką kawę lubię.
Wyglądasz mi na podwójne espresso.
A wy wyglądacie mi na y, flat latte.
Gdybym nie wiedziała od Ady, że z tego Rafała taki numer, to kto wie, czy by coś z tego nie wyszło. Facet ma w sobie to coś, czego szukają kobiety.
A symetryczną twarz, intelektualistko po maturze.
Tydzień później kuzynka odwiedziła Adę, żeby opowiedzieć jej o postępach w uwodzeniu chłopaka.
Facet je mi z ręki.
Mhm.
Jest strasznie słodki i aż żal mi, że go wkręcam.
To pozory. Musisz go zniszczyć, zanim on zniszczy ciebie.
Ale jak zniszczy? Gdzie ty żyjesz? O co ci chodzi?
Robisz imprezę u siebie w domu. Zapraszasz Rafała i jego kumpli, tak żeby też to widzieli. I jak się na dobre rozkręci, rzucisz go przy wszystkich. Tylko najważniejsza kwestia, żebyś wcześniej wyciągnęła z niego jakieś krępujące historie.
Mm, I potem wszystkim opowiedzieć?
Dokładnie, tak żeby padł ze wstydu.
No, nie wiem, to, to trochę okrutne.
Tak, to okrutne. A wasz dialog głupi.
Trochę później.
Nie jestem przekonana. Może poczekajmy z tym.
Ale po co? To jest bardzo dobry moment. Niech wybiegnie stąd z płaczem.
Dobra, powiem ci wprost. Ja nie zamierzam tu rzucać.
<laughs> Podobał się ten odcinek.
Ty świnio, myślałam, że jesteś po mojej stronie, umówiłyśmy się.
Tak, ale rozmawiałam z nim o tobie i nie powiedziałaś mi wszystkiego.
Przecież miałaś mu w ogóle nie mówić, że się znamy i co? Jemu uwierzyłaś? Co ci powiedział?
Chociażby to, że nie panujesz nad sobą, co właśnie widzę.
Popamiętasz mnie jeszcze. Oboje mnie popamiętacie. Zemszczę się na tobie i na nim.
Nie zesraj się! Ty ciągle grozisz wszystkim dookoła. Jaka ty jesteś wściekła!
Po kłótni z kuzynką zdenerwowana Ada wyszła z domu. Rafał i Laura znaleźli ją półprzytomną przy garażu i poprosili znajomego taksówkarza o odwiezienie do domu. Dziewczyna wydaje się nie pamiętać wydarzeń poprzedniej nocy.
Posłuchaj, Laura miała wypadek. Pojechali coś dokupić w trakcie imprezy podobno. Coś się stało z samochodem, wylądowali pod jakimś tirem. Gdyby nie skręciła w ostatniej chwili, to nie byłoby czego zbierać.
I im? To znaczy, z kim jechała?
Ona była z chłopakiem, ale ja nie wiem, jak on się nazywa.
A, A on? Co z nim?
On ma złamaną nogę, ale niestety Laura...
Laura do tej pory nie odzyskała przytomności. Lekarze czekają, aż jej stan się trochę poprawi, żeby spróbować wybudzić ją ze śpiączki.
Wow, zabiła ich! To znaczy ją zabiła! Ale nie mieli budżetu, by to pokazać, więc... więc... nie wiadomo jeszcze. Ale zabiła na pewno, o ja.
Dziewczyna nie jest pewna, co się wydarzyło poprzedniej nocy.
O nie. Myślałam, że mi się to śniło. Pamiętam tylko jakieś urywki, że weszłam do garażu i, i że byłam wściekła. To wszystko.
Ta, ta, wyciągaj teraz tą kartę. Uuu, nie pamiętam.
Dwa tygodnie później Laura odzyskała przytomność, ale na skutek wypadku doznała poważnych obrażeń twarzy. Dziewczyna została po tygodniu zwolniona ze szpitala, ale najprawdopodobniej czeka ją operacja plastyczna.
Akurat coś z twarzą. Reżyser się tutaj postarał. To nie jest zła historia. To nie jest zła fabuła. Tu się wszystko klei, lol.
Słuchaj, bo <clears throat> zanim wyszliście, to my się trochę pokłóciłyśmy. Mam nadzieję, że nie myślisz, że ten wypadek to ja.
Nie, w życiu bym tak nie pomyślała.
Bo to byłoby chore. Hmm?
Kilka dni później młoda poszła na poprawkę z matmy, a tu surprise, nauczyciel dowiedział się o jej strzykawkach, które wbijała sobie w brzuch. Dziewczyna spanikowana, że nauczyciel wygada rodzicom, chciała szybko wywalić w pizdu te strzykawki, ale wtedy drugi surprise, bo przyszedł do niej Rafałek.
Cześć kochanie, jak się czujesz?
Jak ty się możesz tak zachować, jakby się nic nie stało, co?
I mówić, kochanie!
Ten cały wypadek to twoja sprawka. Wybiegłaś, nagle zemdlałaś, myślisz, że co, że ci uwierzę? Znaleźliśmy cię przy garażu, co ty tam robiłaś?
Rafał, ja naprawdę nie!
I w dodatku Laurę wplątałaś ten cały spisek. Jesteś zwykłą suką.
Sama chciała i codziennie składała mi relacje. Zresztą co, pewnie i tak ją teraz rzucisz, bo już nie wygląda jak tancerka flamenco, co?
To nie ma znaczenia. Kocham Laurę i będziemy razem do końca życia. A ty masz się trzymać od nas z daleka.
<laughs> Jaką ja mam satysfakcję, że, że jej nie idzie.
Wiem, że nie byłem w porządku, ale to chyba nie powód, żeby wysadzać samochód w powietrze.
To nie ja!
To ty!
Wiem, że zachowywałem się wobec dziewczyn jak ostatni cham, ale to już przeszłość i nie żałuję kilku słów prawdy, które powiedziałem Adzie.
No, się zreflektowałeś się. Kurde, no, przemiana bohatera w paradokumencie? Co tu się dzieje? Czy to już kino? Czy to już teatr?
Mógł mi mówić takie rzeczy prosto w twarz?
Przecież ja nie jestem taka.
Taka?
Po depresji.
Ja to słabo pamiętam, ale wiem, że zrobiłam sobie zastrzyk, potem wypiłam kilka drinków i próbowałam odkręcić koło od samochodu Laury. Ja wiem, że to jest moja wina.
Nawet jeśli... Nawet jeśli próbowałaś, to nie odkręciłaś. Nie miałaś siły.
Bo nic ci się nie udaje w życiu. Żarcik, żarcik.
Rafał, pozdrów Laurę, ona teraz bardzo cię potrzebuje.
Pozdrowie. W sumie gdyby nie ty, to nie poznałbym miłości swojego życia.
Auć. Ty wiesz, jak robić.
Mam sporo do zrobienia. Muszę przede wszystkim przeprosić Łukasza, zastanowić się, jak odzyskać przyjaciół, no i wyjaśnić wszystko rodzicom. Ale jedno jest pewne, ja nie chcę być taka jak dawniej. A, no i nie wiem, czy modeling to zajęcie dla mnie. Przynajmniej nie teraz. Najpierw muszę zdać matmę.
No dobra. Ta, ta, ta też doszła do jakichś wniosków. My też dojdziemy do wniosków na samym końcu tego filmu, że dziękuję za oglądanie, to po pierwsze, a po drugie, come on, ten odcinek był oczywiście cringy jak jasna cholera, ale przynajmniej się kleił, okej? Miał całą fabułę zbudowaną, miał sens, nie było tam aż tylu randomowych rzeczy. Serio, w skali paradokumentu to jest takie mocne pięć na dziesięć. Przypominam, że najsilniejsza ocena to dotychczas to było trzy na dziesięć, więc idzie całkiem dobrze tym paradokumentom, ja. Jak na razie dzięki jeszcze raz, do zobaczenia w kolejnym filmie. Ja musiałem trochę pochwalić tego reżysera tutaj, w sensie no po-, pochwalam reżysera za, za, za to, no bo ostatnio tak strasznie oplułem, no nie, nie chcę, żeby było cały czas, że, że jestem taki negatywny, taki niemiły, ja jestem bardzo pozytywny chłopak. Do zobaczenia w e, filmie za w niedzielę, czwartek, no i na Boruciaka zapraszam także. Pa, pa, hej. Hej.